Kurwa, ten kremem kurwa smar, kremem, kremem smarował. Kto cię kurwa smarował?
Bełkoczesz kurwa jak stary parowóz pierdolony.
Kto cię kurwa kremem smarował? Ja?
Weź ciśnij wary kurwo, twoja mać.
Ty kurwa ciśnij wary.
No.
Masz cię?
Co?
Gówno.
Będziesz pier...
Ja cię kurwa smarowałam.
Będziesz pierdolić mi tu kurwa.
Ja cię kurwa smarowałam. Tak, no.
Szmaciarstwo jebane. O czym ty gadasz, dziewczyno? O czym ty gadasz? Ty kurwa twoje...
A, bo, a co ty kurwa myślisz? O czym kurwa?
Kurwę se znajdź w rodzinie.
A o czym kurwa gadałeś? Że jesteś kurwa chory?
Bo jestem.
Ale Lejto też ma do ciebie coś do powiedzenia.
Zamknij się.
Mów,
Ja kurwa, non stop kurwa go smaruję.
księżniczko.
Ja mu kurwa, maści kurwa jakieś, ile mogę, tyle mu pomogę. Ale kurwa non stop go smaruję. Ale kurwa on mi da. Wyzywa mnie kurwa, od rana kurwa. Chuj.
Bo jesteś konfidentem jebanym.
Konfidentem?
Tak.
Tak?
Ty kurwo z bruderkiem żyłaś. Okradliście mnie i sprzedaliście kurwa.
A teraz kurwa, z kim kurwa żyję?
Chuj mnie to interesuje, z kim ty żyjesz. Ja co dzień kurwa śpię kurwa, a ty kurwa chuj wie gdzie łazisz.
Do życia.
Czyli nie wiesz, gdzie ona się znajduje.
No.
Lola?
Nie, ja jestem w domu. I no ja mu pomagam. Drodzy widzowie, ja mu pomagam. On jest chory. Ja, ja go smaruję. Ja mu wszystko pomagam. A on mnie kurwa wyzywa od kurwa od wszystkich.
Nie jesteś kurwą.
Lejto.
Pierwsze powiedziałem.
Zamknij się!
Lola.
Nie jesteś kurwą, jesteś w porządku dziewczyną. Tylko że mi konia kurwa ukradłaś.
I zjadłaś.
Zjadłaś go kurwa razem z kopytami.
Dzisiaj gotowałaś.
U Borodo Edwarda.
Rodo.
Ej, y, widzowie, jeżeli mnie słyszycie, kupcie mi maści Mediderm, bo potrzebuję tej maści, bo nie daję rady.
I ręka, i ręka, i proszę rękawiczki gumowe, bo żeby go smarować.
I nagramy jeszcze tyle filmów, nagramy tyle filmików, że masakra. A ja będę nagrywał, bo wyjebane mam tą pierdoloną opiekę.
Ale poczekaj, chciałbym się zapytać też od widzów, od widzów, dla wszystkich widzów, którzy nas oglądają, ten kanał, czy serdecznie pozdrawiacie widzów?
Tak, ja pozdrowiłam.
Kocham ich.
Ja też również serdecznie pozdrawiam widzów.
Kocham ich.
Również pozdrawiamy.
Kocham widzów.
Lecimy dalej. Lola.
Ja już mam dość.
Lola, nawin.
Co się stało, Lolo?
Ja już mam dość.
Co się stało? Co się wydarzyło? Czemu? Never come back.
Nawin bajerę, kurwa.
Widzowie, ja was lubię, ja was pozdrawiam, ale
Nie, się, się mówi kocham.
ten mój kurwa pajac,
No ale który, jak masz ich kurwa pięciu?
Benek,
Lejto.
A, nie znam go.
Lej, Lejo, Lejto.
Ty, ja twoim bratem jestem.
Ja jestem Lola, ja, to jest Lejto.
Lola nasza.
Ja mu pomagam ze wszystkim. On jest w chorobie.
Ale jednak Lejto też wiesz.
Ale Lejto kurwa się nie da rady.
Czemu? Nie, nie domaga, nie dosłuży.
Nie, on się nie domaga. Ja muszę mu kurwa majtki ściągać, ja muszę mu kurwa spodnie ściągać, ja muszę mu buty ubrać,
Bo
O czym ty pierdolisz?
bo on nie da rady.
Co ty pierdolisz? A kto się na...
Dobrze.
A kto się napierdalał ostatnio pod sklepem?
A to był już ubrany. Bo ja się kurwa ubrałam.
Kurwa, kto się napierdalał?
Ja się ubrałam.
Rozjebałem trzech, kurwa, frajerów jebanych.
Ja go ubrałam.
Kurwa, cweli jebanych. Konfidentów, kurwa, trzeba lać. Rozjebałem trzech. Jedną nogą.
ty jesteś King Bruce Lee karate mistrz.
Nie, kik, kik, kik.
Kurwa.
Wyrywam damy spod opieki
Co ty myślisz, kurwa?
Badam.
mamy.
Że ja se rady nie dam? Takich pajaców to kurwa trzeba rozpierdalać, konfidentów.
Tak?
Tak.
No to chodź kurwa, rano kurwa przyjdziesz do mnie. Że chcesz majtki kurwa ściągać i żeby kurwa spodnie.
Nie.
Nie? Taki z niego kurczę jak ten?
Jak? Jak siostrę mogę prosić?
Antonio Banderas?
Jak siostrę mogę prosić? Siostrzyczko, ja cię kocham.
No co? Ta siostra już,
I love you.
Lola.
ta siostra już ma cię chyba gdzieś.
Ta Lola już nie domaga też ze związku.
Jak gdzieś. Ale za ciebie się biłem.
A, dobrze.
Nagrywaj to.
Mm.
Za ciebie się biłem.
Za ciebie szedł.
Ale Lejto!
Bo ciebie kocham, siostrzyczko.
Ja ci, ja, ja ci kurwa pomagam.
Lejto, co ty na to?
Wiem, że mi pomagasz. Ale ja...
Czemu kurwa nie powiesz dla widzów? Że ja ci kurwa majtki kurwa ściągam i że ja ci kurwa spodnie kurwa ubieram, że ja ci kurwa buty
Jaki Mike? Ale o czym ty marzysz w ogóle?
o dupie.
Uuu, trudne sprawy.
Albo dlaczego ja?
Ukryta prawda, o! Kurwa się zapaliła ta pierdolona suka.
Nie, to jest prawda. Co, mało ci razy kurwa majtki ściągał?
Dla brata?
Tak.
To by się przyśniło chyba, kurwa, twoja mać coś. Jak ja tym kurwom najebałem wczoraj pod sklepem. Ale kurwa.
Nie wiem, nie widziałam.
No co, kolano, noga i łokieć poszedł.
Bo jakieś pytań nie ma pacjenta.
Najebałem, no niestety. A teraz problemy będę miał. Kurwa, jak zawsze.
Znowu się, znowu się zaczęło?
Jak zawsze, kurwa.
Lejto, co się zaczęło? Co się stało? Opowiedz.
Co, najebałem czym gościom, kurwa. Zrobiłem, zrobiłem głupotę.
Zrobiłeś ich?
Co?
Zrobiłeś ich?
Tak.
Kurde mać.
Leżeli, kurwa, jak szmaty jebane.
Lola, Lola, Lola. Hej, hej.
Za siostrę to poszło. Bo ją wyzwali od kurew.
Co ona miałem kurwa do mnie?
Nie wiem, no.
Chcesz? Ja jej kurwa wykurwię. A wiesz o tym, że ja jestem kurwa zła na duszę.
Lola jest lepsza od Lejta.
Masz brata od tego.
Brata? Chuj z bratem.
Tak. No jak chuj.
Sama kurwa się dam radę.
Lola, ty jeszcze jest, jesteś jednak y, motorem napędowym wszystkiego.
Tak, tylko że koni nie ma.
<laughs> A gdzie te konie są?
Uciekli, kurwa.
Uciekli?
Tam mieszka koń.
No i ugotowała cztery.
To może i jego ugotuję.
Chuj im w dupę kurwa. Ja mam kurwa swojego konia.
Gdzie? W stajni?
Ja wiem, ja wiem gdzie.
W stajni?
Tak.
Uuu, czyli nie, czyli nie jesteś jej ogierem.
Koło pandy.
Nie, nie, to, to jednak nie, to, to stajń. Jakbyś powiedział, że mam swojego ogiera w stajni, to bym zrozumiał, ale mm, konika to mało powiedziane.
Ja mam swojej, swojego konika.
Powinnaś powiedzieć, mam swojego ogiera.
Nie, ja mam swojego konika.
A, czyli mało lata pewnie jakiegoś.
Nie.
A kogo?
Starszy kurwa konik.
Uuu, to już ogier. Albo nie, już ten, jak to się mówi, no. No dobra, no niech będzie konik, stary konik.
No dobra, kobyła.
Ko no, kobyła, właśnie się.
Tak, kobyła kurwa, jeszcze kurwa co powiedz.
Wyjąłeś mi to, Paweł, z ust. Lejto.
Lej to.
On lejto.
Idź się kurwa gnić kurwa, spać.
A to moja siostra. Ale musiałem najebać im.
Ale mama defakę swojego, kobyłę.
Ja mam swoje.
To nie, już nie mówi, że konik, tylko kobyłę, że masz swoją.
Ja mam swoją kobyłę.
Ty też nie jesteś, kurczę, dał.
Ty, nie, nie krzycz kurwa po mnie, bo kurwa ja mam swoje kurwa zdanie też do powiedzenia i ja kurwa to zrobię.
A. Czyli masz jakiś wpływ, żeby?
Roz, rozkurwić kurwa komuś w ryj.
Od tego masz brata.
Mhm. Nie potrzebuję kurwa brata.
No ale wiesz, że brat dobrze z, z
Mhm. A, brat, brat, brata.
kolana napier...